Józef Dżugaszwili, znany powszechnie jako Stalin, podpisywał swoje pierwsze prace pseudonimami Demonoszwili i Biesoszwili. Myślę, że nie trzeba tłumaczyć tych pseudonimów. Tymczasem Anatolij Łunaczarski, pierwszy komisarz ludowy do spraw oświaty w rządzie bolszewickim, marzył o wcieleniu religii gatunku ludzkiego właśnie w osobie szatana. Z kolei popularny poeta rosyjski Welimir Chlebnikow uważał, że nowy człowiek teurgiczny, czyli Homo sovieticus, radziecki nadczłowiek, będzie sumą bestii i liczby. Teurgia to forma magii polegająca na zmuszeniu demonów do pożądanego działania, na przykład przekazywania ludziom tajemnej wiedzy. Pojęcie teurgiczny pojawia się po raz pierwszy w pismach neoplatońskich z drugiego wieku naszej ery, ale jego korzenie mają być dużo głębsze i sięgać chaldejskiej magii oraz praktyk orfików w starożytnej Grecji. Już na tym przykładzie ewidentnie widać, gdzie należy doszukiwać się prawdziwych źródeł komunizmu. Na temat ezoterycznych źródeł nazizmu ukazało się wiele interesujących książek. Na faktach w nich przedstawionych oraz ich interpretacjach żerują między innymi twórcy kultury masowej. Dzięki temu na rynku tyle sensacyjnych książek, gier komputerowych i filmów o astrologach Hitlera czy esesmanach jako poszukiwaczach zaginionej arki. Alan Bullock, najbardziej znany brytyjski historyk i biograf Adolfa Hitlera, wprost wyraził sugestię, że Führer był opętany. Podobną opinię już w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku wygłosił okultysta i twórca antropozofii Rudolf Steiner. Nawiązywał do starożytnej religii Persów zoroastryzmu. Nazywał on wtedy Hitlera Arymanem, czyli duchem zła, przeciwnikiem stworzenia i najwyższego Boga Wszechświata, Ahury Mazdy, co dosłownie znaczy Pan Mądrości. Jednak o ezoterycznych źródłach komunizmu mówi się niewiele.
Tymczasem fenomen marksizmu jest czymś więcej niż tylko wcieleniem w życie materializmu i praktycyzmu. Jeśli chodzi o Marksa, to nie ma pewności, czy był opętany, wiadomo natomiast, że należał do sekty satanistów. Jego dzieciństwo i młodość nic takiego jednak nie zapowiadały. Wychowany został w protestanckiej rodzinie pochodzenia żydowskiego, a jego praca maturalna nosiła tytuł Zjednoczenie wiernych w Chrystusie. Światopogląd Marksa zmienił się radykalnie w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku pod wpływem spotkania z czołowym ideologiem socjalizmu Mosesem Hesse, który tak pisał w jednym ze swoich listów. Marks to imię mojego bożka. Jest on jeszcze całkiem młodym człowiekiem, najwyżej dwadzieścia cztery lata. On zada ostateczny cios średniowiecznej religii i polityce. Podczas studiów uniwersyteckich Marks parał się poezją, której wymowa była wyraźnie satanistyczna. Tak pisał w rozpaczliwej modlitwie. Tak więc Bóg wydarł mi moje wszystko w nieszczęściach, ciosach losu. Te wszystkie jego światy rozwiały się bez nadziei powrotu. I nie zostaje mi nic od tej pory, jak tylko zemsta. Chcę sobie zbudować tron na wysokościach. Jego szczyt będzie lodowaty i gigantyczny. Jego wałem ochronnym będzie obłąkańczy strach, jako szczyt najczarniejszej agonii. Motyw zemsty na Bogu pojawia się nie tylko w twórczości literackiej młodego Marksa, ale także w jego prywatnej korespondencji. W jednym z listów do swojego ojca Heinricha pisał: Spadła zasłona, zerwała wszystko, co dotychczas było święte. Teraz muszą być ustanowieni nowi bogowie. Wyjątkowe miejsce w twórczości literackiej Marksa zajmował jego poemat pod tytułem Oulanem. Tytułowy zwrot to anagram świętego słowa Emanuel, czyli biblijnego imienia Jezusa, oznaczającego po hebrajsku Bóg z nami. Jego odwrócenie znaczy więc tyle, co my bez Boga. Oulanem jest kluczowym słowem czarnych mszy satanistycznych, w których cała liturgia i symbolika, na przykład odwrócony krzyż, jest parodią i szyderstwem z liturgii i symboliki chrześcijańskiej. Poemat Marksa wskazuje wyraźnie, że satanizm rytualny nie był mu obcy, wymowa utworu zaś jest jednoznaczna.
On uderza pałeczką i daje mi znak, a ja z coraz większą pewnością tańczę taniec śmierci. I oto są także Oulanem, Oulanem. To słowo rozbrzmiewa jak śmierć, po czym przedłuża się aż do wygaśnięcia. Zatrzymaj się, ja go trzymam. I oto wznosi się wtedy z mego umysłu, jasne jak powietrze, spojone jak moje kości. Lecz ja mam siłę gnieść was moimi ramionami i miażdżyć was, ludzkość, z siłą huraganu, podczas gdy nam wspólnie otwiera się przepaść rozwarta w ciemnościach, zatoniecie aż do głębin, a ja pójdę z wami, śmiejąc się. Inny utwór Marksa, Le Minstrel, zawiera z kolei poetycki opis zaprzedania duszy szatanowi. Wyziewy piekielne pochodzą od mego mózgu i napełniają go, aż ja staję się szalony, aż moje serce staje się zupełnie zmienione. Patrz na tę szpadę, książę ciemności sprzedał ją. Szatan był wzorem do naśladowania i obiektem gloryfikacji dla wielu dziewiętnastowiecznych postępowców. Rosyjski anarchista Michał Bakunin, który przez długi czas był przyjacielem Marksa, pisał tak. Diabeł jest pierwszym wolnomyślicielem i zbawicielem świata. On uwolnił Adama, wycisnął mu na czole zwycięstwo i wolność ludzkości przez uczynienie go nieposłusznym. Karol Marx lubił być nazywany diabłem. Tak nazywał go syn Edgar w swoich listach. Dwie córki Marksa, Eleonora i Laura, popełniły samobójstwo, zaś troje jego dzieci zmarło z niedożywienia. Poza tym autor Kapitału był nałogowym alkoholikiem, tonącym w długach, które spłacał za niego bogaty finansista Fryderyk Engels. Łożył on też na utrzymanie nieślubnego syna Karola z jego służącą. Francuska pisarka Françoise Giraud zatytułowała swoją biografię żony Marksa Jenny Marx, czyli żona diabła. Kończy się ona stwierdzeniem: złudzenie umarło, mit się rozpadł, socjalizm naukowy pozostanie najtragiczniejszą ułudą naszego stulecia. Jak wiemy jednak, te szatańskie myśli, które inspirowały Marksa, wciąż są obecne i niestety aktywnie działają dzisiaj. W przedrewolucyjnej Rosji dość dużą popularnością cieszył się neookultyzm reprezentowany przez zakon martynistów od imienia twórcy sekretnej doktryny Louis-Claude'a de Saint-Martina.
Należeli do niego między innymi wybitny malarz rosyjski Nikołaj Roerich wraz z małżonką Heleną, rzeźbiarz Siergiej Mierkułow, przyrodni brat Gurdjieffa, redaktor pisma Ruskoje Bogactwo Paweł Makijewski oraz niejaki Aleksander Barczenko. Ten ostatni był znanym w Rosji hipnotyzerem, pisarzem, okultystą i założycielem jedynego robotniczego bractwa, organizacji skupiającej wielu martynistów. Jej członkowie, podobnie jak teozofowie związani z Madame Blavatsky, utrzymywali, że na wschodzie, najprawdopodobniej w Tybecie lub w Himalajach, istnieje podziemna kraina, praojczyzna Ariów, zamieszkiwana przez świętych, nieśmiertelnych ludzi, czy też raczej nadludzi, którzy z ukrycia uczestniczą w kierowaniu sprawami świata. Pojawienie się komunizmu i jego triumfy zostały odebrane przez wielu okultystów jako aktywne włączanie się do walki o duszę świata, owych niewidzialnych, nieśmiertelnych. Rewolucję bolszewicką postrzegali oni jako mistyczną akcję, a w zakonie Barczenki popularna była koncepcja budowy socjalizmu rozumianej jako restauracja wieku złotego w dziejach ludzkości. Wszystko to pozostałoby jednak w akademickich ramach, gdyby nie znajomość jednego z okultystów, Pawła Makijewskiego, z rewolucjonistą Glebem Bokijem, który zawsze interesował się naukami tajemnymi. Makijewski wprowadził Bokija do loży martynistów, ten zaś po latach stał się jednym z najbardziej wpływowych czekistów w państwie, stojącym nawet na czele oddziału specjalnego G P U, poprzednika N K W D. G P U zaproponowało Barczence włączenie swoich okultystycznych idei w struktury organizacji. Zgodził się i od tego czasu jedyne robotnicze bractwo stało się częścią sowieckiego kontrwywiadu, zajmując się wykorzystywaniem zjawisk paranormalnych do pracy wywiadowczej i kontrwywiadowczej. Barczenko, najpierw pracownik Laboratorium Biofizyki Politechniki Moskiewskiej, uczył czekistów telepatii, hipnozy oraz technik okultystycznych. Chodziło w nich o opanowanie niekonwencjonalnych technik porozumiewania się na odległość czy werbowania współpracowników. W archiwach Gestapo zdobytych przez Armię Czerwoną, a znajdujących się obecnie w Centrum Przechowywania Kolekcji Historyczno-Dokumentalnych w Moskwie, znajdują się akta sprawy niejakiego Jagilskiego, młodego Niemca, który w latach trzydziestych związał się z grupą tak zwanych buddystów w Berlinie, z czasem próbujących nakłonić go do współpracy z wywiadem sowieckim.
Warto też wspomnieć o wydanej na początku lat dwudziestych w Ulan Bator książce Heleny Roerich Podstawy buddyzmu, w której próbowała udowodnić, że buddyzm i marksizm są właściwie tym samym. Pod koniec tej samej dekady z jednej ze swoich wypraw w Himalaje, gdzie była wraz z mężem, przywiozła do Moskwy pismo z posłaniem indyjskich mahatmów do władz sowieckich, w którym pochwalili oni bolszewickie niszczenie cerkwi, kultury i Starego Świata w imię świetlanej przyszłości. Pod wpływem nauk Roericha Bractwo Barczenki dążyło do tego, by sowiecka polityka międzynarodowa pokrywała się z opartą na ezoteryzmie geografią sakralną. Pod koniec lat trzydziestych zaplanowana została nawet tajna ekspedycja do Tybetu w poszukiwaniu podziemnej krainy Ariów, jednak zamiary te zniweczyła w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku czystka w elitach władzy dokonana przez Stalina, który z dwudziestu dwóch członków swojego rządu kazał wówczas zabić aż osiemnastu. Aresztowany i rozstrzelany został także Bokij, a wraz z nim wszyscy jego współpracownicy. To zaledwie jeden przykład działalności ezoterycznych struktur wewnątrz władzy sowieckiej. Rosyjscy historycy piszą też o innych, podobnych do nich organizacjach, czasami zaprzyjaźnionych ze sobą, czasami wrogo nastawionych, konkurujących lub odizolowanych, takich jak grupa anarchistyczna Karelina, czyli Zakon Polarnych, do którego miał należeć Tuchaczewski. O ich znaczeniu oraz rzeczywistym wpływie nie można będzie powiedzieć więcej, dopóki nie zostaną otwarte sowieckie archiwa. Jednak nawet przy obecnym stanie wiedzy rzuca się w oczy podobieństwo komunistycznego okultyzmu do ezoteryzmu hitlerowskiego. Ten sam motyw aryjskich przodków, ta sama fascynacja Tybetem, podobne zainteresowanie telepatią i hipnozą, swoisty kosmizm oraz eschatologia. Aleksander Dugin, najwybitniejszy obecnie przedstawiciel tradycjonalizmu integralnego w Rosji, jest zdania, że bolszewizm nie zniszczył wcale ezoterycznej tradycji rosyjskiej, lecz przyswoił ją sobie w nowej formie. Zdaniem Dugina głównym rysem sowieckiego komunizmu nie był wcale materializm, lecz kosmizm. Pierwszym jego propagatorem był zaś Nikołaj Fiedorow, który po iluminacji w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku zaczął głosić konieczność stworzenia nowego człowieka teurgicznego, wykorzystując w tym celu osiągnięcia nauki i psychologii. Kontynuatorem myśli Fiedorowa stał się jeden z głównych ideologów komunistycznych Aleksander Bogdanow, który w powieści pod tytułem Czerwona Gwiazda opisał budowę komunizmu na Marsie, planecie, która w kabale i gnozie oznacza szatana. Komunizm propagowany przez Bogdanowa miał charakter magiczny i teurgiczny, a bogiem proletariatu był według niego szatan.
Dugin przypomina, że Stalin podpisywał się początkowo jako diabeł. Nikołaj Fiodorow rozwinął w dziewiętnastym wieku ideę powszechnego wskrzeszenia zmarłych. Była to gnostycka antyutopia, niemniej wyraźnie odwoływała się do chrześcijaństwa. Fiodorow twierdził, że po Chrystusie siła zbawienia zamieszkała wśród ludzi, dlatego wzywał on do eschatologicznego przeobrażenia cywilizacji, wprzęgnięcia wszystkich ludzkich sił, zdolności i osiągnięć naukowych w celu powszechnego zmartwychwstania nie tylko duchem, ale i ciałem. Warto wspomnieć, że koncepcja Fiodorowa legła u podstaw rozwoju sowieckiej kosmonautyki. Jeden z jego uczniów, Konstanty Ciołkowski, tak przejął się wizjami swojego mistrza, że stwierdził, iż po powszechnym zmartwychwstaniu zabraknie dla ludzi miejsca na ziemi. Strach przed przeludnieniem pchnął Ciołkowskiego, zwanego dziś ojcem rosyjskiej kosmonautyki, do badań nad budową statków kosmicznych. Pracę kontynuował jego uczeń Siergiej Koroliow, główny autor sowieckiego programu rakietowego. Koncepcję Fiodorowa zrewolucjonizował, usunąwszy z niej elementy nawiązujące do chrześcijaństwa, Aleksander Bogdanow, główny ideolog, ideolog Proletkultu, masowej organizacji komunistycznej dążącej do stworzenia kultury proletariackiej. Polegać ona miała na zniesieniu podziału na uczonych i nieuczonych, na rządzących i rządzonych, na organizatorów i organizowanych, na psychiczny i fizyczny wymiar człowieka, na świadomość i byt, na poznanie i działanie. Idea ta zakładała zatem radykalną przemianę człowieka poprzez kolektywne zorganizowanie doświadczenie pracy, również w wymiarze samej jego natury, śmiertelności. Przebóstwiony duchowo proletariusz zamienić miał się według niego w człowieka kosmicznego, antroposa, zaś rewolucyjna apokastaza miała być odwróceniem kosmogonii. Droga do celu miała wieść tu przez walkę starego człowieka z nowym, lecz to, co w chrześcijaństwie miało charakter wewnętrznej walki duchowej, w komunizmie stało się krwawą łaźnią zgotowaną politycznym przeciwnikom. Bogdanow był przekonany, że droga do nieśmiertelności prowadzi przez badania nad krwią. Księga kapłańska mówi, życie całego organizmu jest zawarte we krwi, w niej żyje dusza. Założył więc w Moskwie Instytut Transfuzji Krwi, gdzie przeprowadzał eksperymenty naukowe. Stało się to zresztą przyczyną jego śmierci, gdyż jeszcze przed odkryciem grup krwi dokonał na sobie transfuzji od gruźlika po przebytej malarii. Zdaniem Dugina ezoteryczny bolszewizm od samego początku znajdował się pod wpływem zapośredniczonej z wierzeń egipskich idei rezurekcji zmarłych, powstrzymania procesu gnicia i transformacji zwłok do nowego życia. Mauzoleum Lenina, w którym zakonserwowane jest ciało i mózg wodza rewolucji, zbudowane zostało według planów zbliżonych do egipskich ściętych piramid.
w jakich na powtórne życie oczekiwały zbalsamowane zwłoki faraonów. Wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku dyrektor mauzoleum Lenina oświadczył nawet, że możliwe jest sklonowanie Włodzimierza Ilicza. Co ciekawe, Bogdanow głosił teorię współpracy pokoleń, będącą sekularyzowaną wersją obcowania świętych. Pisał, że umarli z grobu poddają nam pomocną dłoń w naszym dążeniu do ideału. W latach dwudziestych wielu wysokiej rangi działaczy bolszewickich, między innymi Iwan Stiepanow-Skworcow czy Michał Pokrowski, głosiło potrzebę zajęcia się przez naukę proletariacką problemem wskrzeszenia umarłych. Twierdzono wprost, że w odległej przyszłości przed ludzkością otwiera się możliwość omnipotencji w pełnym sensie tego słowa, aż po komunikację z innymi światami, nieśmiertelność, wskrzeszanie tych, którzy żyli dawniej, a nawet stworzenie nowych planet i układów planetarnych. Osobną grupę wewnątrz ruchu bolszewickiego stanowili też biokosmiści, którzy wysunęli hasło: proletariat to zwycięzca burżuazji, śmierci i przyrody. Jeden z głównych ideologów grupy, Paweł Iwanicki, głosił, że ludzkość proletariacka oczywiście nie ograniczy się do urzeczywistnienia nieśmiertelności jedynie żyjących, nie zapomni o poległych w imię urzeczywistnienia ideału społecznego, przystąpi do wyzwolenia ostatnich uciśnionych, do wskrzeszenia tych, którzy żyli dawniej. W ten sposób proletariat stał się Bogiem w sensie nie tylko metaforycznym, ale także religijnym, zyskał moc zwyciężania śmierci. Warto wspomnieć, że dzięki doświadczeniom Bogdanowa powstała i rozwinęła się w Z S R R nowa gałąź medycyny, juwenologia, czyli nauka o odmładzaniu. W latach siedemdziesiątych sowiecki botanik Wasilij Kupriewicz pisał: Natura, która wymyśliła śmierć, musi nam teraz podpowiedzieć sposoby na walki z nią. W powojennym Związku Radzieckim kwestię nieśmiertelności przejęły więc laboratoria naukowe. Obecnie w Rosji niegdysiejsi juwenologowie propagują osiągnięcie inżynierii genetycznej, a niektórzy z nich wywodzą hasła cywilizacyjnej zmiany ludzkiego genotypu. Kolektywizm Bogdanowa powiązany był z kultem kobiety. Najwybitniejszy pisarz proletkultowski Andrzej Płatonow stworzył hymn ku czci Wielkiej Matki Odkupicielki Świata, zaś w tekście pod tytułem Dusza Świata napisał wprost: Kobieta to odkupienie szaleństwa wszechświata. Nie miało to jednak nic wspólnego z rozpowszechnioną w prawosławiu pobożnością maryjną, lecz gnostycką wizją wielkiej bogini. Idea proletkultowska zanikła w latach trzydziestych wraz ze stalinowskimi czystkami, choć odradzała się jeszcze w później w historii Z S R R w zmienionych formach. Z całą pewnością można jednak stwierdzić, że koncepcje teurgicznego kosmizmu miały ogromny wpływ na życie intelektualne Rosji w dwudziestym wieku. Znakomita większość wymienionych tu osób Należała do najściślejszej elity intelektualnej i artystycznej Rosji w ostatnich stuleciach. Zasięg oddziaływania ich autorytetu i ich idei sięga jak najgłębiej w czasy nam współczesne.